Witam w niedzielę 17 dnia sierpnia, z tej strony Daniel Kostecki. Zaczynamy tygodniowy przegląd rynkowy, jednak tym razem ze względu na długi weekend zajmiemy się jedynie analizą techniczną, a więc nieco krótsze nagranie i przechodząc właśnie już do analizy wykresów, patrzymy na euro-dolara, na wykres tygodniowy, gdzie widzimy kolejną formację świecową przypominającą nam formację młota. Tym samym wsparcie w okolicach 1,3350 jest bardzo solidne, jak widać pojawiają się tutaj cały czas kupujący, jednak ci sami kupujący są automatycznie zbijani przez ciągle widoczną podaż. Podaż w rejonie 1,34. Każdy atak już od dłuższego czasu na ten rejon, a dokładnie od 8 sierpnia, kończy się zdecydowanym zbiciem kursu euro i zejściem w okolice właśnie 33,50, 33,60. Jednak w piątek, jak na razie taka reakcja nie miała miejsca. Z punktu widzenia analizy wykresu i też tego, co było zamieszczane na blogu, pełna spadkowa piątka na wykresie H4 mogła dobiec już końca. Wtedy też powinniśmy obserwować większe odbicie i wydaje się, że tutaj wyjście w końcu na stałe nad poziom 1,34, czyli wyczyszczenie i tych stop lossów, tych stop lossów, a także tych, mogłoby powodować taki najmniejszy ruch w okolice 34,50 bądź też w okolice 34,70. To byłby pierwszy zasięg potencjalny zasięg dla kupujących euro lub też dla uciekających z pozycji krótkich, no bo jest ich, jak wiemy z poprzednich analiz, bardzo, bardzo dużo. Natomiast w przypadku powiększenia takiego ruchu dalszym celem mogą być nawet okolice 1,35, 20, 35, 30. To jest taki dalszy zasięg dla potencjalnej korekty. Jednak to byłaby wciąż korekta, dlatego że wydaje się z punktu widzenia nawet wykresu tygodniowego, że mamy do czynienia z możliwym odbiciem właśnie od tych okolic wspomnianych oporów i zejściem na jeszcze niższe poziomy. W wielu analizach pojawia się tego typu struktura, iż ten ruch spadkowy z maja byłby falą pierwszą, ta korekta, która tutaj była oznaczona jako ABC, właśnie byłaby falą drugą, a teraz ten ruch w dół, który tutaj mamy, byłby pod falą dopiero pierwszą i ta korekta byłaby w ramach podfali drugiej i dopiero cała fala trzecia w trzeciej. No to byłby bardzo negatywny dla euro scenariusz. Istnieje oczywiście też alternatywna koncepcja, która zakładałaby, że od tego szczytu mamy rozrysowaną po prostu dużą korektę typu A B jako właśnie ta korekta ABC, tutaj duże B, i następnie ta piątka w dół jako po prostu fala C. Jeśli chodzi o długości tych odcinków, zakładając, że stąd mieliśmy impuls spadkowy, bo tutaj na wykresie liniowym tak to by właśnie wyglądało, no to mamy 88,6%, 100% nieco niżej w okolicach 1,33, czyli równość dwóch ruchów spadkowych nam tutaj się praktycznie pojawiła lub też bardzo blisko tej równości, a więc jest to też charakterystyczne dla korekty prostej A, B, C, więc tak wyglądałaby sytuacja na parze euro-dolar. Tutaj również warto zauważyć, że mamy coraz wyższe szczyty, jeszcze, przepraszam, coraz wyższe dołki, tak? Coraz wyższych szczytów jeszcze nie mamy, bo one są nieco niżej, ale mamy też coraz wyższe dołki, no także część inwestorów może tutaj doszukiwać się również struktury przypominającej trójkąt. Trójkąt wtedy jeszcze na przykład w ramach bardziej rozbudowanej fali czwartej, czyli ta czwórka wtedy w tym miejscu. Takie zjawisko też mogłoby się tutaj pojawić, więc mamy kilka tych koncepcji, no ale z punktu widzenia i wykresu tygodniowego, i tych świec w postaci młota i z punktu widzenia wykresu H4, no wydaje się, że dołek jest po prostu bardzo blisko, a jego łapanie oczywiście jest zawsze ryzykowne, no ale cóż, taki w tym momencie mamy wykres. Natomiast jeśli chodzi o parę z dolarem nowozelandzkim, tutaj zmienność nieco nam wzrosła w ostatnim czasie, a to dzięki też obronie kluczowego wsparcia, czyli linia trendu z wykresu tygodniowego plus takie kluczowe, klasyczne wsparcie w okolicach okrągłego poziomu 0,84, to właśnie tutaj w tym tygodniu rynek dotarł i z tego miejsca zaczął się odbijać. Czy tutaj pojawiła się jakaś charakterystyczna struktura? Tak, tutaj pojawiła się charakterystyczna struktura albo zakończonej piątki, czyli odbicie od wsparcia i dotarcie w okolice miejsca oporu, najbliższy opór w rejonie 0,8560 się znajduje, lub też z punktu widzenia wykresu liniowego jeszcze rozbudowująca się fala czwarta może mieć miejsce. Dlaczego? Dlatego, że ten ostatni dołek został stworzony na trzech podfalach, co jest charakterystyczne dla fali B w korekcie pędzącej lub nieregularnej. Jeśli pojawiła się tutaj korekta pędząca, to ona powinna się już niedługo lub też po prostu już się skończyła. To jest też część wspólna dla tego potencjalnego ruchu wzrostowego i wtedy jeszcze dobicie na fali piątej mogłoby mieć miejsce, kończąc całą strukturę pięciofalowego spadku. Natomiast jeśli mielibyśmy tutaj do czynienia z korektą nieregularną, no to wtedy ten wyznaczony obszar i tak byłby testowany, więc jak na razie mamy realizację najkrótszego odcinka z możliwych, czy to dla odbicia na już korekcyjnej fali, na przykład fali A korygującej ten cały odcinek spadkowy, lub też odbicie na fali C w korekcie pędzącej, albo przedłużone odbicie na fali C w korekcie nieregularnej. Natomiast jeżeli ta strefa nie zostałaby osiągnięta, a zostałby dobity nowy dołek, no to powinna być to fala piąta, co z kolei powinno być ponownie dobrym miejscem do tego, żeby dolara nowozelandzkiego z dołków zbierać, no bo tak jak wspomniałem, jest przy kluczowym miejscu technicznego wsparcia, plus jest najwyżej oprocentowaną walutą z grona G10, a więc i swapy są tutaj dodatnie. Jeśli chodzi o walutę australijską, tu odbicie jest zdecydowane i rynek wraca nam do kanału trendowego, kluczowego kanału trendowego. Struktura pięciofalowego spadku nam się rozszerzyła. Jak widzimy na wykresie liniowym jedynka, dwójka, trójka, bardziej rozbudowana czwórka i dobicie na piątce, a więc mamy teraz po tej piątce, no i możliwie zakończonej fali C, czyli cały układ jako A, B, C, wykończenie ruchu korekcyjnego. Natomiast inwestorzy będą musieli się tutaj uporać, inwestorzy, którzy kupują dolara australijskiego, uporać z bardzo silną strefą teraz już oporu. Wcześniej bardzo silna strefa wsparcia, czyli klasyczne dołki, teraz bardzo silna strefa oporu. Jeżeli zostanie ona przekroczona, czyli uda się powrócić nad poziom 0,9340, no to będzie można oczekiwać ataku w okolice 0,9380, gdzie wypada nam kolejny potencjalny opór. Tutaj dodatkowo oczywiście część techników będzie mierzyć te ruchy korekcyjne i też szukać lokalnych oporów właśnie w tym miejscu, czyli w miejscu, do którego już praktycznie rynek też dotarł. Jeśli chodzi o Kanadyjczyka, to jak wspominałem w poprzednim komentarzu, tutaj przestrzeń dla wzrostów zmniejszyła się. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć dlaczego, to zapraszam do komentarza z zeszłego tygodnia. No i jak na razie ma to sens, rynek skorygował nam falę wzrostową, skorygował ją prawie do 50%, ale na 38,2% w cenach zamknięcia notowania zostały zatrzymane. No i jak na razie mamy do czynienia z potencjalną korektą w ramach fali czwartej. 50% to jest takie zniesienie, które przez czwórki nie powinno być przebijane, więc jest ono bardzo kluczowe. Jeżeli nadal będzie bronione, to będzie można oczekiwać powrotu jeszcze w okolice szczytów w ramach fali piątej. Więc bardzo ciekawa rozgrywka na USDCAD-zie. Dolar jen tutaj bez większych zmian w średnim horyzoncie czasowym. Cały czas jesteśmy między oporem a wsparciem i tutaj nic nowego sobie nie wstawimy. Natomiast jeżeli chodzi o USDPLN, to on od miejsca oporu, czyli tutaj tych lokalnych wierzchołków w rejonie 3,15 zaczął tworzyć nam korektę. Niemniej jednak jeszcze nie dotarł do dolnego ograniczenia w kanale trendowym, co powinien zrobić w ramach właśnie fali korekcyjnej. Także tutaj nadal oczekujemy dotarcia do kanału trendowego, a każdy nowy szczyt byłby okazją do kupna złotego właśnie z celem minimalnym na kanale trendowym. Tak to by przynajmniej na tę chwilę wyglądało. Jeśli chodzi o notowania złota, to tutaj cały czas bardziej korekcyjny scenariusz, czyli bardziej scenariusz spadkowy jest wciąż aktualny ze względu na ten układ też trzech fal z nowym dołkiem, czyli ABC jako fala B, więc założenie jest takie, że te ostatnie wzrosty były na fali C w ramach 2 lub B, o czym też było w komentarzu z zeszłego tygodnia i brakuje nam fali trzeciej albo C w dół, więc takiej fali wciąż tutaj się oczekuje z punktu widzenia tylko i wyłącznie tej analizy. No, już patrząc szerzej, pewnie część inwestorów zaczęłaby się tutaj doszukiwać również formacji głowy i ramion, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię. No, może jeżeli tutaj faktycznie doszłoby jeszcze do przeceny złota w ramach fali C, fali korekcyjnej, no to jak najbardziej taki RGR miałby rację bytu. Zobaczymy. Na pewno miałby rację bytu po przekroczeniu tego wierzchołka fali piątej, czyli 1344-1345 dolarów, ponieważ wtedy po korekcie prostej możliwe, że pojawiłby się kolejny znaczący impuls wzrostowy i wtedy taki RGR jak najbardziej miałby rację bytu. Sytuacja na amerykańskiej giełdzie również rozwija się zgodnie ze scenariuszem z zeszłego tygodnia, czyli wzrostowa fala piąta według tych oznaczeń. W zasadzie oznaczenia są tylko tutaj taką dodatkową pomocą, natomiast scenariusz wzrostowy nawet przy klasycznym wsparciu mógłby zostać rozrysowany i mamy tutaj do czynienia z realizacją minimalnego celu, czyli 61,8, no i blisko jesteśmy już takiego celu książkowego, czyli równości fali piątej do fali pierwszej, czyli 1968 punktów. Jak na razie sentyment na rynkach akcji jest pozytywny, więc nawet taki dalszy cel, bo mamy trzy cele dla fal piątych, jest to 61,8 fali pierwszej, 100% fali pierwszej, ale także i 161,8 fali pierwszej, więc jeżeli rynek miałby wydłużać nam falę piątą, to nawet i ten poziom mógł być realizowany. Natomiast kluczowym wsparciem pozostaje to wsparcie wyznaczone już wcześniej, czyli miejsce, na które fala czwarta nie powinna nachodzić, a więc szczyt tutaj fali pierwszej. Ja już serdecznie dziękuję za poświęcony czas i za obejrzenie tego komentarza. Także zapraszam do kolejnych tygodniowych przeglądów rynkowych. Czy w przyszłym tygodniu się taki też pojawi dokładnie w weekend? Tego jeszcze na 100% nie wiem, ale jeżeli nie pojawi się w weekend, to pojawi się po weekendzie, gdyż w ten weekend mamy zaplanowaną konferencję dwudniową w Krakowie i z tego też powodu tygodniowego przeglądu rynkowego akurat właśnie w sobotę lub w niedzielę może nie być, ale pojawi się wtedy w kolejnych dniach już tygodnia. Także serdecznie zapraszam, pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia.